Dane, które pozyskujemy z GUS-u, nie są wiarygodne. My otrzymaliśmy wreszcie po wielu latach, o które zabiegaliśmy, dane z Urzędu Skarbowego i co się okazuje, że ilość podatników w przeciągu tylko i wyłącznie roku przybyło nam 90 tysięcy podatników. O czym to świadczy? Że miasto się nie wyludnia, miasto wprost przeciwnie, zaludnia się. Problemem jest to, że my mówimy w starych strukturach i staramy się mówić cały czas o starych strukturach. Miasto w granicach administracyjnych. Naturalną rzeczą jest to, szczególnie miasta takie jak Łódź, gdzie mamy wokół tereny inwestycyjne w sąsiednich gminach, tereny inwestycyjne pod tytułem możliwość budowania chociażby domu jednorodzinnego, gdzie grunty są zdecydowanie tańsze niż w centrum miasta. W związku z czym ten przepływ naturalny ludności następuje. Jeżeli spojrzymy na całokształt, czyli na aglomerację łódzką, to ona powoli, powoli zwiększa liczebność. Młodych ludzi przybywa nam bardzo szybko i to widzimy, bo robimy badania i faktycznie młodzi 18-32 mamy saldo migracyjne i to zdecydowanie bardzo duże. To są również kwestie takie obrazowe, jak na przykład zlecamy telefoniom komórkowym ilość logujących się w nocy telefonów. On pokazuje, że w Łodzi nie ma 670 czy 680 tysięcy mieszkańców, ale tych telefonów loguje się od 850 do 900 tysięcy. Jeżeli nawet weźmiemy, że ktoś ma jeden telefon, ktoś ma dwa, ale z kolei niemowlęta nie mają tych telefonów, to pokazuje, że rzeczywistość jest trochę inna. GUS nie nadąża. Łódź mierzy się przede wszystkim z kwestiami infrastrukturalnymi. Mimo że od ładnych paru lat zmieniamy infrastrukturę, to jednak zapotrzebowania są olbrzymie. Dlatego obiecałam przede wszystkim łodzianom proste drogi. To jest jeden z priorytetów. Drugi priorytet to jest mieszkalnictwo. Wiemy, że bardzo dużo, szczególnie młodych osób, ale nie tylko, popada w tak zwaną lukę kredytową. Chcemy budować i zaczynamy budować i lokale mieszkania komunalne, ale również mieszkania o niższym czynszu niż ten rynkowy, w których będą mogli skorzystać z możliwości zamieszkania nich właśnie te osoby, które nie stać ich na zakup mieszkania, a są już ponad jak gdyby możliwością otrzymania wsparcia w postaci mieszkania komunalnego. Dlatego to jest drugi priorytet. I trzecim priorytetem oczywiście to, co mnie jest bardzo bliskie, czyli zrównoważony rozwój Błękitno-Zielona Łódź, wydobycie części z zabetonowanych i ukrytych w kanałach rzek łódzkich. Mamy ich przeszło 20, więc to jest proces renaturalizacji rzek. To są takie główne trzy strategiczne priorytety. Oczywiście równolegle będzie szła dalsze zmiany związane z rewitalizacją Śródmieścia, ale do tego już się przyzwyczailiśmy, to jest oczywistość i to idzie swoim tempem.